Siema, witajcie na kanale Ryba się chlapie. Atakuje dziś boleń. O damn, kolejna przeprawa. A ja, żeby nie było w kroksach. O kurna, teraz to wpadłem. Ale przeprawa. Coraz głębiej. Wow, głęboko jest. Zaraz kroksa zgubię. Ale akcja. No, powiem wam, że lekko nie jest. Czego się nie robi, żeby dotrzeć na najlepsze miejscówki. Pomyślałem, że będzie trochę lepiej. Że to będzie kawałek suchego lądu. A tu jest coraz głębiej. Jestem po jajca w wodzie i brakuje mi jeszcze 3 metrów, żeby dojść do granicy zielska. O, jest coraz bardziej miękko. Ale w tym zielsku powinny się trzymać boleń. Dobra, założyłem cykadę. Zdjąłem kroksy, bo mnie cisnęły. Chciałem na bosaka się tu wbić. Ale odpuściłem, bo to takie bagnicho, że tym głównie ze względu na butelki. Duża woda, fajna, może się fajnie łowić. Ach, był. Cholera. Kurde, był. Było branie. Tam w oddali za mną chlapie się boleń. I to taki chyba 50-60. Kawałek jest do przejścia. Spróbuję. Zostało mi pół godziny. 3 razy z rzędu się wywalił, więc idę go po prostu zdjąć, bo tu gdzie jestem miałem 3 skubnięcia, ale moim zdaniem to albo kleń, albo mały boleń, więc się niewiele dzieje.
Idę tak samym brzegiem, blisko roślinności. Nie mam kroksów, mam samą skarpetę od neoprenów. Neoprenową, więc mam nadzieję, że się w żadną butelkę nie wpierdzielę. No muszę tak jakieś kije. 50 metrów muszę przejść. Momentami się robi głęboko. Ciekawa wycieczka, ciekawa. O, miękko. Ślisko. Może sobie kiedyś kupię buty do brodzenia. Dobra, będę rzucał przy okazji. O, zapadam się. Jakiś kij, jakieś bagno. Ale on stoi tam. Kawałek za tym cypelkiem, co wychodzi. Tam się chlapał. Dobra, spróbuję tu. Porzucam chwilę. Zobaczymy. Hermes? Nie, nie wiem, nie chcę ściemniać. Chyba Hermes. To mam tu beznadziejną kotwicę. Hamulec poluźnie. 3, 2, 1. Dum, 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 dum. Odprowadził. Co za ham odprowadził. Nie trafił. Ale fala poszła. Nie trafił. Trafić. Ładnie spłoszył się. Teraz nie trafił, ale się nie ukuł na pewno, bo nie dotknął przynęty, ja go w ogóle nie poczułem. Jakby zawrócił. Jest! Jest! Jesteś! Aha, zdjąłem go. Zdjąłem go. Chodź tu. Czy to jakiś szczupak wstrętny? Nie, bo... Czy to ten, to nie wiem. Ale maluszek. Oh.
Ale wszystkie kotwice. Słuchajcie, taki chlapaczek. Warunki ciężkie do filmowania, ale już chcę iść. Już cię puszczam. Ale jest. Aha, udało się. Zobaczcie, co mi zrobił z kotwicami. Wpiął się tylko w tą tylną i skubaniutki. Wszystkie grota proste. Dlatego należy wymieniać kotwice w woblerach na mocniejsze. Ja tego nie zrobiłem i oto jak wygląda moja kotwica. Ja pierdzielę. Atak bolenia. <laughs> Kto poleci jakieś dobre kotwice? To musiał być ten boleń, po którego tu przyszedłem, no bo jest totalna cisza po tym, jak go zdjąłem. Żadna ryba się inna nie pokazuje. Więc fajnie, że zadanie zaliczone, bardzo mnie to cieszy. Aczkolwiek myślałem, że będzie większy. No nic, słuchajcie, to była mega wyprawa. Próbuję wrócić do domu. To też będzie mega wyprawa, żeby dojść do domu. Wow. O Jezu, miękko. Miękko. Wszystko się rusza. O. Powiem wam, strasznie fajna wyprawa. Przedzierałem się przez bagna. Teraz idę przez pole. Ogólnie było bardzo, bardzo fajnie. Fajnie, że złowiłem rybę, którą sobie upatrzyłem. Cały czas całkowity czas operacji to 2 godziny. Idealnie wypad po jedną rybę. A jaki spacer. Nie no, bajka. Oby wszystkie wypady tak się kończyły. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Elo.